Dzień dobry widzowie. Dzisiaj przechodzimy chapter pierwszy, tylko my już trochę bez was zrobiliśmy jedną misję. Idź w tą kasetę już.
Mieliśmy po prostu problemy z...
Mieliśmy problemy z internetem. Ale jak wchodzimy dalej.
Dokładnie, no i jak zaczęliśmy robić, no to nam się reagowaliście. No...
Masz już tą kasetę, daj.
No i zabraliśmy kasetę i teraz musimy ją włożyć.
A.
Nie... Znają, nie?
No to skipnij.
No to skipnę wam, żebyście nie musieli cierpieć. Ka- każdy chyba wie, co to jest GrabPack.
To jest to właśnie, co tu się nam otworzy. O.
O, patrzcie, to jest taka łapa, która nam robi rzeczy. Jak jesteście poniżej jednego roku życia, to pewnie nie wiecie. To wam pokażę.
Ją można nawet urwać głowę. Dobra, idź dalej, gdzie masz iść?
Dokładnie.
Tu, no. I tam do góry mi się przyda.
No i o to chodzi w tym GrabPacku, co robi. Macie jeden roczek i nie wiecie, no to od razu wiecie. To jest Huggy Wuggy. Jak macie poniżej jednego roku życia, to pewnie...
Dobra, przestań mówić, weź komu kliknij guzik.
Okej.
I hagi, wagi,
Huggy Wuggy.
aha!
Huggy Wuggy. Nie, jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra, idziemy dalej.
No. Jeszcze raz mówię?
No i chcesz. Nie działaj.
No dobra. Dobra.
Tu rękę musisz... Nie, tak, no tu.
On wszystko wie, a ja nic nie wiem. O.
O, i odciągnij. A, i teraz musisz mu wziąć klucz z ręki.
Co?
No, klucz mu z ręki.
Ja pierniczę, skąd ty? Skąd mam to? Co jest? A.
O, i musisz iść do tego pokoju.
Tu.
Power, no.
Super.
A. A.
Aha.
Umiesz to zrobić? Co daj?
Dobra, no ja daję,
Ja będę specjalistą od elektryczności.
daję czarnego worka na klawiaturę. Właśnie, jesteśmy z czarnym workiem.
Ojej.
Zapomnieliś, zapomniałam powiedzieć, jestem tutaj z czarnym workiem. No i taki jest ten deal, że on wszystko wie, a ja nic.
Patrzcie to.
Mm.
Sorry, ja jestem przeziębiona. Może to wytniemy potem.
Jest?
Boże! Ile decybeli poszło. Czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz. Ja pierdolę, co zrobiłeś?
Kabelki, żebym połączył.
A ile trwa te, ten jedynka?
dwadzieścia minut.
Serio?
Gdzie tu wyjście jest? Nic nie widzę. Którędy ty weszłaś? Tam jest.
Tysiąc, na tysiąc decybeli wam teraz kaszlę. A S M R. Ale poleciało w górę.
Hagi? Widzę cię!
My name's Hagi.
Widzę cię!
Hagi, Hagi.
Nie uciekniesz! Robimy cheaty! Ujo. Ujo. Czekajcie. To spróbuję coś. Dobra, to na tym. Chcę wylecieć!
Ale cheaty, ale cheaty robisz.
Chcę wylecieć!
Ale cheaty.
Gdzie jestem?
Aha. Nie odczepi ci się ta ręka za to.
Dobra, ostatni raz próbuję. Dobra, nie działa.
My name's Hagi. Hagi, Wagi, d, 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 d. Nawet... What? Wydaje mi się, że wszystko za bardzo podgłośniłam, bo ostatnio, znaczy, my chcieliśmy nagrać wam chapter czwarty, pierwszy będzie jedynka, bo my zaczęliśmy tak troszkę skakać i
No, zaczęliśmy od czwartego chapteru, ale drugiego nie możemy, bo my tu na Steamie gramy i nie jest za darmo.
no, a on tylko kupił trójkę, czwórkę, a jedynka jest za darmo, więc no wiecie, jaki deal, nie?
Mamy, mamy, no.
Bo za darmo to uczciwa cena. Więc jak to jedynka, to myślę mu pierwsze co. O Jezu, co to za coś? Co to jest?
Tak tworzą Poppy chyba.
A. Tak nagrywam.
Jeszcze jest gdzieś ten jeden decybel. O!
Jaki decybel?
Nie wiem, mówię obojętnie się. Jezu, nie da tu się wyjść. O. Nie ma tu żadnego...
Aha, i nagrywamy bez mikrofonu, więc trochę gówno.
Jak bez mikrofonu.
Znaczy to wszystko słychać jakby, ale nie nagrywamy w takiej dobrej jakości, jak wam się wydaje, widzowie, to jest po prostu takie...
Nie, bo to jest trochę dziwnie. Tu jest w tym, w tej jedynce, bo tak dziwnie się obraca.
No.
No tu się dziwnie obraca.
Jest trochę tak. Wszystko inaczej działa w jedynce niż w czwórce, bo graliśmy.
Gdzie jest ten ostatni? W czwórce to było tak płynnie wszystko.
No, a to jest jakieś gówno, no.
Gdzie to żółte jest?
Co żółte?
No ten stryk tak, co się wkładało.
What's the time?
Nie, ja muszę tu grę rozjaśnić, bo ja nic nie widzę.
O. Dobra, widzowie, macie na maksa jasność, bo nie chciało nam się... O!
O, jak fajnie.
Jakby ranek był. Po prostu raneczek w Poppy Playtime, co?
Ale tu nie ma tego trzeciego.
Czego trzeciego?
Do tego drugiego. No nie, nie wiem, jak to się nazywa.
Tej łapki?
Nie łapki, tylko tego takiego, co trzeba tam włożyć.
Tego takiego, no co tego takiego?
Do czego trzeba tam włożyć?
Co trzeba użyć? My name is Huggy, Huggy, Huggy.
Dobra, zaraz się dowiemy.
Piosenki ze czwórki z tych wszystkich były ładne, fajniejsze, nie?
No. Ale My Name Huggy to jest Sigma.
D... No. Ale pamiętasz do...
O! Ktoś tam był.
Gdzie?
Tam.
Kurde, nie patrzyłam się.
On brakuje tylko żółtego chyba.
Aha, bo o to chodziło ci z tym żółtym.
No i gdzie tu jest niby ten żółty?
Może jakaś zabawka sobie wystraszyć. A tam...
Widzicie tu gdzieś żółtego?
Na ekranie znajdźcie jednego żółtego gościa. Takiego żółtego niby.
Taką kostkę dziwną.
Jak znajdziecie, y, znajdziecie y, to szybciej niż my, to napiszcie w komentarzu znalazłem!
Nie no, ale to gdzieś... Czy to jest to?
Tak, to jest to.
Nie, no nie!
Dobra, teraz wszyscy, którzy znaleźli wcześniej niż my, piszą w komentarzu, że znalazłem.
Nie, że, że znaleźliście i my nie myślimy.
Tak, my mamy zero I Q. Zrób, zróbcie.
Zero aury też. Jeju. Duo.
O, ja nie mogę, gdzie ty jest? Aha, myślę, że się zlagowałem.
Gdzie to jest?
Nie wiem. Tam do góry. A, Jezus! Nie, no, fajnie.
No.
To jest takie inne, nowsze są lepsze.
Mm.
Ja uwielbiam Catnapa i uwielbiam tego. Mm.
Dinozaur, coś jest fajne.
Pianozaur jest też fajny, pianozaur.
Kogo bardzo tak go ogłaszali, że on będzie wszędzie, a w ogóle go praktycznie nie było.
No, tego pianozaura, to jak oglądaliście czwórkę, to wiecie. Tam jest jedno. Idź tam i tam jest na czerwoną łapkę. O, tu właśnie. Co to jest za węgla? Słyszałam, że gdzieś, że właśnie w wędlach gdzieś się uciekało przed...
No, wszystko
Serio? To teraz będzie?
Nie, zaraz.
Oha, no to jak on będzie szedł, to odwróć się dla widzów, żeby zobaczyli.
Ech. No, to będzie, jak zrobimy zabawkę, to stamtąd wyjdzie. A najpierw trzeba iść.
Ja pamiętam tą dramę sprzed kilku lat, że dzieci do przedszkola przynosiły Hagiego Łagiego. I to ogłaszali w telewizji, w ogóle na wszystkich programach.
No.
I mówili, moje dziecko w przedszkolu nosi pluszaka Hagiego Łagiego. Tylko Sigmy pamiętają, jak na T V N leciało.
A, na pewno.
Nie, na T V N może nie, ale tylko pamiętają Sigmy, jak oglądaliście kiedyś takie rzeczy w internecie, te dramy, jak mamy mówiły za swoje dziecko, że kurde, przynoszą jakieś nawiedzone lalki do szkoły.
Co ja zrobiłem? Nie tą łapką.
Nie, Jezus. Serio, to tylko Sigmy pamiętają. Ja też chciałam mieć Hagiego Łagiego, ja się Hagiego Łagiego nie bałam. Dla mnie on był milutki. Co robisz?
Próbuję to przeciągnąć.
O, a ten drugi pani? A tam
A no tak, tego się nie da.
już z tej strony to przyciągnąć, no? Tu stań, nie. Kurde.
Zadziałało.
Coś ty zrobił.
Zadziałało.
Serio?
Nie.
Co zadziałało niby?
Czekaj.
A może spróbujmy czerwony. To pójdziemy tak. Teraz stąd. To przykleimy to tutaj. Wrócimy. Teraz to zrobimy tak. To zrobimy tak. Teraz tu przejdziemy.
Jest.
Zrobimy tak.
Wreszcie! I co teraz będziemy robić? O, będziemy robić za przyjaciela, znaczy, nie zabawkę, przyjaciela.
I teraz już tobie daję. Niedługo będzie ucieczka przed Hagerem. Max.
Dobra. Chcę mieć ucieczkę przed hakerem. Co się tutaj robi?
Nie, czekasz, aż się zabawka zrobi.
To nie mogę sama sobie stworzyć jej. To wszystko masz sobie robić.
Jak się skończy drugi chapter?
Nie wiem. Nie bo chcieliśmy mami Roblox.
No tak, ale jeszcze drugi chapter. A, drugi chapter się skończył, że się rozbiliśmy pociągiem. I potem się zaczyna chapter trzeci.
A no. Gdzie ta moja zabawka?
Nie wiem.
Tu jest!
Tam.
Teczek! Kiciusiek, patrzcie, kiciuszek!
Mam nadzieję, że jak nas zje Huggy Wuggy, to i będziemy musieli tak samo robić.
No.
Czyli zabawki od początku. Na Robloxie jak ja czekałem na te zabawki, to dziesięć minut zanim dojedzie.
Fajny jest tylko. Nie, nie, nie! Co, co oni robią?
Ramują go.
Aha, dobra, spoko. Bo myślałam, że chcą go laserami zniszczyć. Patrzcie, jaki słodki kiciusiek.
Ela, ja ci coś powiem teraz, patrz. Tam będą te drzwi.
Gdzie?
Tam, do tyłu. Prawo, tam będą te drzwi. Ty tam dasz kotka, pójdziesz, będzie tylko czarne przejście. To musisz podejść, patrz, to jest to czarne przejście, ty wchodzisz.
Tak
No weź go.
Dobra.
Zaraz powiem ci, jak masz tam te drzwi, to tu, tu dajesz tego kotka.
No.
Jak podejdziesz do tej czarnej otchłani, to Huggy Wuggy stamtąd wyjdzie, musisz iść tam.
Gdzie?
Tam musisz przejść i uciekać.
Okej. Na sprincie?
No, masz
E. Nie.
Tam czarna otchłań, czarna otchłań.
Dobra, zaraz będę
Musisz tam podejść i od razu uciekać do tyłu. Już!
O ja pierdzielę. Sprint, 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 sprint.
Tam! Tam! Uciekaj!
Jezu, gdzie?
Tu! No uciekaj!
No uciekłam!
Lewo! Lewo!
Boże,
Prosto! Prawo!
gdzie? Ja nie Nie!
Prawo!
Co ci odbiło, że mi krzyczeć w ucho jakiś?
Dobra, wiesz co? Może ja nie będę patrzył tak jak ostatnio.
Okej.
Czekaj.
Czemu nie mogę podejść?
No, pora,
Jezu, jest!
a co jest? Nie, co?
O nie. A co jest?
Znowu cię zjadł?
No, nie wiem, co się dzieje. Robię, kufa! Tu, chodź tu! Skocz tu, skurczybyku! Lecimy! I pararam! Koniec, idziemy dalej.
Tak.
Skibidi! Jakie skibidi? Siema skibidi, mamusiu!
Elena! Musisz tu przejść w lewo! Prosto! I tutaj w prawo, w prawo!
Przecież tu w prawo przechodziłam już. A tu! Ja pierdzielę, jaka jestem głupia.
W, do tyłu! Nie.
Ja pierdzielę.
W prawo!
Ja pierdzielę. Lecę, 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 lecę.
Lecisz! W lewo!
Jaka ta jakość jest gównowata!
Prawo!
Nie, no co jest? Tak.
Tak.
No laczek, no laczek.
Tak.
No to musisz kupić. Nieważne, co my, o czym tam gadamy. E, zrobiłam sobie sklep w szafie. Teraz tego nie musicie mieć. Mojego laczka testujesz! Oversize'owy jest jeden. Który ci bardziej pasi na stopy. Jest większy tam.
I patrz.
Ja pierdzielę w złą stronę.
Pamiętaj, że jak wejdziesz tam do końcu, to ty idziesz tam tą wielką beczkę z tam zrzucić na
Nie!
No patrz, to ja dwa, jeden plus jeden.
Dobra, idzie.
Laczki dziesięć na dziesięć.
Laczki.
Skurczybyczka, skurczybyczek, skurczybyczek. Ma ały! Co jest? On to ten. Skrócę pewnie.
Nie, nie skrócę, bo, bo i tak Admiros to przechodzi dwadzieścia sześć minut.
O.
To może pobijemy jego rekord.
Easy Srisi. Każda je dziewczyna chodzi. Sigma, Sigma, hi, Sigma, hi, Sigma.
W lewo.
No i nie mogą wlecieć tam. Co, co nie? Co się biega?
Przecież on mnie już tutaj zje.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Teraz, teraz, teraz. Ale on jest piękny, czyż nie? Nie, nie ma tutaj dużo nagrań, nie muszę nic dubbingować chociaż. Nic nie mówią nawet. To jest wielki plus. Teraz w lewo. Nie, w prawo, w prawo. No, no. Teraz w lewo, w lewo. Dobrze w lewo przeklikać na koniec.
Masz. Kliknij E.
Boże, idzie. Może beczkę zrzucić.
Nie, to łapkami. I przyciągasz łapkami.
Serio?
No.
O ja pierdzielę.
I ty zapomnisz przyciągnąć łapkami, to się do...
Jak ja tutaj wolno biegam, hej. Gówno nie Hagi. Jest jakaś podróba tego Hagiego. Hagi szybciej lota. A nie jak stara fota. Nie wiem. Może tu, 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 tu wchodź!
Brawo. Biegnij! Jest!
Jest, jest.
Tu zaraz będziesz musiała kucnąć. Idziesz, idziesz, idziesz. I tu kucnij i przejdź.
Jest.
I tam. Shift. Prawo.
Jest. Co?
Jak ty przeszłaś?
Tak. Nie wiem.
Biegnij!
Biegnę. Nie mogę biec.
I szybko beczki, beczki do góry! Tu, tu! Przyciągnął łapkami!
A, leci, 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 leci.
Jest!
Nie! Nie!
Hagi!
Jezu, proszę, jesteśmy!
Mogę teraz ja?
Tak. Dobra, zamieniałam się z, znaczy z workiem, czarnym workiem. Czemu czarnym?
O kurde.
Hag Haguś!
My name going.
Haguś! Słyszysz mnie?
Home Sigma, home Sigma, home Sigma, home.
Idziemy do czerwonego kwiatka. Mam im włączyć kasetę?
No.
Final log. In relation, Experiment one zero zero six, the prototype.
O, o prototypie.
Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of
Halo?
Halo!
Dobra. Chyba po gościu. Chyba go, chyba ktoś go zjadł. Ale...
Nie, idź dalej. Danger, danger.
Co to jest? Ty nie wiesz?
Mm-mm.
Zaraz się da.
To to przecież to jak zwykły dom.
O!
You opened my case.
Widzowie, dziękujemy za ten odcinek.
Dziękujemy za oglądanie.
Ukończyliśmy chapter pierwszy i czekajcie na chapter trzeci, bo jak mówiliśmy, drugiego nie mamy, bo za trzydzieści sześć złotych to będzie trzeci.
No, ukończyliśmy. No.
O, pa!
Hej widzowie, to ja tutaj Lena. Chciałam powiedzieć, że wy jakbyście chcieli, to możecie zasubskrybować mój kanał. Nic mi nie przybywa, więc zostawcie lajka, zostawcie komentarz jakiś miły albo niemiły, mam to gdzieś. No i trzymajcie się, pa!